Kozia broda. Tutaj kręć. <laughs> Jajeczko.
O Boże, ja idę stąd.
Proszę bardzo. Po jajeczku do bułeczki. W bułeczce trochę.
Wytytłamy.
Wytytłamy w bułeczce kozią brodę. Tak, kobieta nie chce jeść, bo jest... Nie, nie będę tutaj na filmie mówił. Gdzie jest mąki? Nie, mąki nie ma. Dobra. I jedziemy z kozią brodą na patelnię.
Bo ja tam skinęłam trochę.
Jedzie kozia broda. Ciekawe, czy masło już jest dobre. Na masełku. My robimy na masełku. Nie na żadnym smalcu ani oliwie.
A nie oliwie.
Tylko masełko do koziej brody. No, czekamy cztery pięć minut z jednej strony, cztery z drugiej. I kozia broda.
Rośnie.
I powrócimy do Państwa za piętnaście minut.